Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Za nami trwa karnawałowy maraton zumby, a z nami jest Katarzyna Białowolska, której oczywiście nie mogło zabraknąć. Kasiu, jak się bawisz?
Powiem szczerze, że świetnie, fajnie. Jak na pierwszy maraton Paulinki rewelacja. Naprawdę rewelacja.
Czyli co, Paulina?
Fajnie. Trochę mało miejsca.
Trochę tak, bo powiem szczerze, nie spodziewałam się aż tyle osób, a jest koło 40?
Trochę mało. No myślę, że spokojnie.
35? 35 na pewno, 35 na pewno jest osób.
Myślę, że tak.
No i co, dobrze się...
Bo Paulina ma magnetyzm w sobie też.
<laughs>
Przyciąga ludzi jak magnes, naprawdę. Fajna, fajna zumba z nią jest akurat.
Nie tylko z Pauliną, bo jest z nami też Asia. Asia, która też porywa. Jest bardzo dynamiczną osobą, jak widzę, porywa wszystkie, całą grupę do zabawy. No i co? No i jest dobrze, no bo naprawdę widzę po uśmiechach, że dziewczyny są zadowolone, ty zresztą też.
No ja też. Choć powiem szczerze, mi pewnych rzeczy, pewnych elementów brakuje. Niemniej jednak, no mówię, fajnie. Ja jestem dla Pauliny dzisiaj tutaj, także no również dla Anety, którą bardzo lubię. Bardzo fajnie prowadzi, także te dwie instruktorki dla mnie git. Pomijając, no oczywiście Weronikę, za którą tęsknię bardzo.
Spełniasz wszystkie dzisiejsze wymagania, Kasia. Jesteś ubrana na kolorowo, na zumbowo, z wielkim uśmiechem i zapałem, no i co? I zgrzana widzę.
No.
Zumba powoduje nie dość, że uśmiech, to jeszcze poty.
Proste, tak, bardzo, bardzo. Ja jestem szczęśliwa, słysząc muzykę, patrząc na dziewczyny, także naprawdę. Bardzo się cieszę, że w końcu w klubie jest coś takiego zorganizowanego. Myślę, że pierwszy maraton i na pewno nie ostatni. Trochę elementów jeszcze się różnych przyda, ale naprawdę fajnie. Cieszę się, że ściągnął klub instruktorki jeszcze dodatkowe. Fajnie, fajnie. Zresztą tak jak widać.
Tak jak widać, dokładnie. Dodatkowe instruktorki, pierwsze przetarcia. To są, myślę, pierwsze przetarcia do następnych i kolejnych maratonów, które mam nadzieję się odbędą jeszcze u nas w klubie, bo takich rzeczy my potrzebujemy i my jako oglądający i wy jako klientki, jako te, które z miłą chęcią i uśmiechem na twarzy powinny przychodzić do naszego klubu.
Tak, na tą chwilę tak. Nie zamierzam na razie przynajmniej czegoś zmienić. Jest mi blisko, wygodnie.
No co prawda mówię, moje wymagania są bardzo różne. Jestem osobą mocno zróżnicowaną i ciężko mi się na przykład zdecydować na jakąś konkretną instruktorkę, bo tak jak mówiłam wcześniej, dla mnie jest Weronika niedoścignionym wzorem i autorytetem, więc na tą chwilę nie odnajduję równej Weronice. Natomiast mówię, Paulina, Aneta to są tego typu instruktorki, które dla mnie są no po prostu świetne.
No jednak praktyka czyni mistrza i miejmy nadzieję, że jednak do Weroniki troszeczkę dosięgają i no, cały czas się uczą, więc w praktyce, im więcej praktyki, tym będzie dla nich lepiej.
No tak, wiesz, każda instruktorka jest indywidualnością, każda ma swój styl, no i nie można mówić, że ta jest zła, czy tamta jest lepsza, po prostu, no każda jest inna i no o to chodzi, żeby dobrać coś do siebie i chodzić tam, gdzie komuś jest miło i wygodnie, prawda? Także mówię, ja nie lubię się przywiązywać, ja mam jedną jedyną ukochaną instruktorkę, natomiast bawię się z każdą, z jedną mniej bądź bardziej, ale dostosowuję się do reszty.
No i bardzo dobrze, Kasiu. Jeszcze ostatnie pytanie, bo widzę, że już chcesz uciekać ode mnie, więc zaraz cię puszczam. Jeżeli jeszcze raz będzie, bądź nie raz, organizowany taki maraton w klubie, zobaczymy cię?
No pewnie, jak najbardziej, jak będę zdrowa i nie umrę do tego czasu, to na pewno ściągnę swoje wspaniałe koleżanki. Właśnie jedną ściągnęłam od Weroniki, która też się świetnie bawi, lubi zumbę, także mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, będzie problem z salą.
Wtedy wynajmiemy gdzieś indziej poza klubem, dużo większą.
Myślę, że na tym się skończy. Myślę, że na tym się skończy.
<laughs> Kasia, dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Wracaj do miłej zabawy i dużo uśmiechu i baw się dobrze.
Dzięki bardzo. Dzięki serdecznie.